Tam gdzieś jest studio. Daleko. Musimy tam dojść. Idziemy po polu. No dobra, jesteśmy w Monochrom Studio. Tutaj stoją beczki. I teraz pokażę co i jak. Otóż ideą tutaj studia jest, że preampy znajdują się tutaj, a tam w reżyserce jest sterowanie tymi preampami. I fajne jest to, że te preampy mają sterowanie cyfrowe i można je sobie elegancko już stąd przypisywać i rutować tam. Fajna opcja. A jeśli chodzi o bębenek, to jest to Darek Star Classic, blachy Meinl Pure Alloy w większości, plus tam jakiś Byzance.
Na overheadach dość nisko Sojuzy. A tutaj naokoło Rumo overheady Kolsa. Moje audiotechniki na tomach. O, tu widzę, że tu jakaś nastąpiła dziwna sytuacja. Aha, już wiem, co nastąpiło. Proszę zobaczyć. Brawo. Tutaj Dick Mike 441, Sennheiser. Na werlu też Sennheiser 441. Tu okryty jest, żeby też go nie zdekapitować. Tutaj moja ulubiona, też używam tego u siebie w studiu, oktawa na hi-hacie. Tak w takim dziwnym trochę miejscu jest, ale fajnie w tym miejscu się sprawdza. Tutaj też dalej są te audiotechniki. Jeśli chodzi o taki sam zestaw Direct, to tutaj cudów nie ma. Na stopce jest na aucie fetowy mikrofon. Wiadomo, wariacja czego to jest. Każdy wie, o co chodzi. Mam nadzieję. A tutaj mój klasyczny metalowiec 602 na stopie, więc tutaj jest bardzo klasycznie. Aha, tu jeszcze jest SM7 na rajdzie odwrotnie. I przystawiłem co prawda moje subkicki, ale koniec końców nie ma potrzeby ich używać, więc chyba je zaraz stąd po prostu zabiorę. Wcześniej wszystko ustawiali, dzisiaj dokręcimy sobie wszystko, podstroję jeszcze bębny i będziemy nagrywać. Tutaj, tam wysoko hen hen, stoją dwie oktawy MK12 skierowane w tą wnękę tam bardzo fajną. Tutaj Ignacy, właściciel studia, zaproponował to rozwiązanie, jest bardzo fajne, uważam. Fajnie tam się kotłuje dźwięk. Jest to, mówiłem, XY oktawy. O, bardzo wysoko, bardzo daleko. Tutaj mamy dwa sita. Ja już nie pamiętam, co za sita są, ale są to bardzo fajne sitko właśnie rumowe. O. Stoją sobie tak bardzo szeroko w sali. Do tego wszystkiego poprosiłem też Ignacego, żebyśmy zrobili taki patent, że tutaj jest jeden mikrofon, o, schowany w tej wnęce. To też jest wariacja na temat bardzo znanego mikrofonu AK-47 lampowa. Jest ustawiony w cardio, jest przodem tutaj przez tą szczelinkę. Jego zadaniem jest takie monofoniczny, skompresowany dźwięk bębnów w całości. Tak to mniej więcej działa. Więc jeśli chodzi o bębny, to w zasadzie jest wszystko. Jeszcze pokażę to z daleka.
Wygląda to bardzo zacnie. A gdybyście chcieli tutaj kiedyś do Monochromu przyjechać, to oprócz niesamowitego dźwięku macie jeszcze niesamowite widoczki podczas nagrań. Aż żal, że perkusista musi być tyłem do tego widoczku. Także tak to wygląda. Studio jest przepiękne i sala brzmi po prostu fenomenalnie. Jest tu coś niesamowitego. Każdego dnia dzielna drużyna zespołu Entropia i realizator pokonują trasę do studia. Proszę, oto ekipa. Tutaj tylko zając popierdalał. Nikt więcej. Jesteśmy pierwsi na tym szlaku. Tam gdzieś, jak te drzewa, będzie droga, której nie ma. A zaraz za nią studio. Jak się nie odezwiemy przez najbliższe 2 tygodnie, żono, kochałem cię. Żegnaj. Nagrywamy na gitarze Gibson, biały Gibson i na gitarze Schecter i wpinamy się w to, ale co to jest, to ja nie powiem, bo ja nie wiem. Dużo tego tu jest. Jakiś Boss Delay, Boss Reverb. Tu jest samoróbka Rata, który brzmi kosmicznie. Tu jest flanger. Tu jest splitter, który nam to wszystko... A, bo to wszystko jest w pętli jednego wzmacniacza, a drugi wzmacniacz ma pustą pętlę. Jest tak, że nam się czasami fazy odwracają, bo to jest pętla i ta faza nam się odwraca, tak? Tak było?
Tak było.
Odwróciła nam się faza?
Tak było.
No właśnie. Bo tu jeszcze jest jakiś shimmer, stereo, jakieś phasery, kalejdoskopy. Bardzo dziwne to wszystko jest, ja tego nie rozumiem. To trzeba się na tym znać. A tutaj mamy dwie paczki.
Ashdown przywieziony ode mnie ze studia. I Fender, który też jest bardzo fajny. Ja nieraz mówiłem, że moim ulubionym mikrofonem jest Shure SM7. No i bardzo proszę, na gitarze jeden Shure SM7, drugi Shure SM7, trzeci Shure SM7 i mikrofon do stopy AKG D112. I to jest nasz cały sound. Więcej kombinowania nie ma. I te wzmacniacze nagrywają się przez splitter jakby jednocześnie, czyli mam lewa gitara 4 ślady, prawa gitara 4 ślady, koniec. Nie robimy żadnych quadów. Był taki pomysł, ale nam się to wszystko zamulało i zostało po prostu po jednej gitarze na stronie 4 ślady z SM57. Nie, co ja gadam, z SM7. Jeszcze to jest ciekawostka, podbijane są te filtry tam nie. Tu chodziło o to, żeby ta paczka była bardziej cut through the mix.